Widzowie, nagrywamy miejsca brainrotów. Y, y, no nie pamiętam, jak go się nazywa, ale wiem. Tra, tra, cztery, Bonekambalabu. dziewięć, jakiś świnia, nie, siedem, nie pamiętam, nie pamiętam. Y, Cappuccino Assassino trzy, tung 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 sahur dwa, Ballerina Cappuccino. No i chyba fajny. Dla mnie mi się trochę podoba, więc nawet fajny. No więc dawajcie suba, łapkę w górę, więc no więc nara. Da, dawajcie, obserwujcie mnie, dajcie i dobijemy do miliona. I komentarze dawać, i obserwacje, i wszystko. Najlepiej. Więc i udostępnij go. Najlepiej. Co nie? No właśnie. Więc